T T K.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony profesor Śmierdząca Noga.
<laughs> To Tomek!
Co?
To...
Dobra, nieważne.
Dobra, nieważne.
Dzisiaj mamy temat Mój stary.
No.
Nie. Temat czy mój stary jest maszyną do picia.
No. Do czego?
Maszyną do picia. Jak ci się nie podoba? Dobra, i potem temat, i potem na dole piszemy piszemy potem
No co?
piszemy nie myślnik mój stary, myślnik śmierdzi mi noga,
<laughs>
myślnik lubię w dupę. O, i tyle. Dobra, daj mi swój zesyt. Zesyt daj, bo ci robaka dam.
Dobra, masz.
Daj. Żebyś nie była analfabetą. Stary, czy jest? Muszę do picia. Mój stary śmierdzi mi nosa. Lubię.
Pitosa. <laughs> Cheetosa.
No i będziesz miała tam od...
Cheetosa.
O, i tutaj masz ocenę. Tak jak twoja morda. No, mój stary by ocenił ją na jeden. Dobra. A ty to co obok okna?
O, mam pomysł.
Ty... O, dobra. Bo głowa. Muszę go naprawić. O kurde, mam mecz.
Dobra. Ej, bo pan wstawił tu szóstkę, prawda?
I Nie! Proszę mi oddać.
Tak. Nie, nie, jest tam jedynka, dobra, jest tam jedynka, spokojnie.
Dobra. I jeszcze napiszcie tam.
<laughs>
Dajcie mi suba na kanale.
Okej.
I kupcie mój merch.
Dajcie. Tu trzeba poprawnie napisać.
Merch?
Piszesz tak, N, E, I, C, Y. N, M.
Pan dyktuje jeszcze. Dajcie mi suba na kanale.
Dobra. N,
N.
I,
I.
O.
O.
Nie krzycz, pałaś! Manka pała. Bo ciebie jest zwykła pa... A! A!
Dobra, przepraszam, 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 przepraszam.
Niebezpieczny ludzie. No, to mój stary.
Ej, wiesz, że to był on, a tak się wydawało, że to ja?
Wiesz co? Jak on się nazywa?
Bartek.
Bartek Pała. Weź taką pałę.
Dobra, ja piszę tutaj.
Bartek Pała. Bo z ciebie zwykła pała.
Pana mogę rymować?
No.
Dobre, będę miała ocenę.
Dobra, ja idę na zakupy, idę do sklepu i mi tutaj nie róbcie za plan. Tutaj będę położę tutaj mikrofon i będę... Dobra. Dobra, no stara po mnie po... O.
<laughs>
Dobra, pieniądze mam. Przecież ja mam tu za darmo. Dobra, zbroję. Pokażę im, że jestem frek. Pokażę im, że jestem... Mecz. Oni będą chcieli mój mecz. Dobra, idę do kasy.
O nie.
Oni nie wiedzą, że jestem adoptowany. Dobra.
Okej.
Idę do kasy.
Pana! Bartek coś grzebał przy biurku! Bartek grzebał przy biurku.
To?
Pana, muszę panu coś powiedzieć.
Wiem.
Pan jest fresh.
Nie. Ja mam mecz. O ty kurde.
Nie, to Bartek był znów. Wie pan.
Bartek! O! Masz.
No dobrze mu tak. Mogę go uderzyć?
Dobra. No ja przepraszam.
Nie bij mnie.
Ej, dobra.
Bo ja mam też tu broń.
A dobra, przepraszam. I ja mam dwóch starych. Jeden się nazywa Śmierdzi mi pięta, a drugi lubię w czoko.
Ciekawe, dlatego piję. I jem.
Muszę wam coś pokazać. Mam moce.
O! Jezu! Błagam. Święty Chryste!
Spierdalaj. Spierdalaj.
Weź mi... Tak się nie bawimy!